Specjalnie tutaj się ustawiłam, żeby uspokoić pacjentów, że to leczenie jest bezpieczne, to na pewno, ale nie jest też takie, którego należy się obawiać, bo wszystko odbywa się pod kontrolą. Nazywam się Lucyna Kępka, jestem kierownikiem Zakładu Radioterapii Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie. Zakład Radioterapii zajmuje się również leczeniem nowotworów jelita grubego w ramach takiej jednostki, o której pewnie mówili koledzy, Colon Unit. To znaczy my w zespole wielu specjalistów, wielodyscyplinarnym to się mówi, ustalamy plan leczenia pacjenta. Podstawą leczenia nowotworów jelita grubego jest chirurgia, ale w części tych nowotworów, szczególnie dotyczących dolnego odcinka przewodu pokarmowego, jak rak odbytnicy, radioterapia ma znaczenie w połączeniu z leczeniem chirurgicznym. Wówczas chirurg decyduje, czy radioterapia ułatwi mu operowanie, czy też, nawet jeśli operacja byłaby możliwa, radioterapia jest potrzebna, aby zmniejszyć ryzyko nawrotu. Wtedy pacjenci są kierowani do nas i właśnie znajdujemy się przy aparacie leczenia, akceleratorze, gdzie to leczenie się odbywa. Specjalnie tutaj się ustawiłam, żeby uspokoić pacjentów, że to leczenie jest bezpieczne, to na pewno, ale nie jest też takie, którego należy się obawiać, bo wszystko odbywa się pod kontrolą. To jest właśnie jeden z trzech aparatów, jakie posiadamy do napromieniania. Przed tym napromienianiem pacjent ma tomografię komputerową, gdzie zaplanowujemy sobie obszar leczenia i ten precyzyjnie obszar zaplanowany przez lekarza i gdzie dawka, którą zaplanowaliśmy, jest opracowana przez fizyków, jest ten plan przenoszony na aparat. I tutaj odbywa się to leczenie. To jest stół terapeutyczny, to jest głowica aparatu, stamtąd wychodzi promień i promieniowanie odbywa się pod różnym kątem. W większości naszych technik głowica kręci się wokół obszaru napromieniania. My tutaj w naszej instytucji prowadzimy terapię tak zwaną sterowaną obrazowaniem. Pacjent codziennie przed każdym seansem napromieniania ma wykonywaną tomografię komputerową. Ten aparat ma taką możliwość wykonania tomografii komputerowej bezpośrednio na stole pacjenta i właśnie tutaj widzicie tę tomografię komputerową, która jest jakby częścią aparatu. Pacjent jest układany na stole przez technika w taki sposób, jaki zaplanowaliśmy przed leczeniem, ale tomografia sprawdza, czy precyzyjnie nie doszło do jakiegoś przemieszczenia się tego obszaru, który chcemy napromieniać, w naszym przypadku konkretnie odbytnicy.
Bo przewód pokarmowy, w ogóle człowiek, ma różne wewnętrzne ruchy, ma czasem mocniej napełniony pęcherz moczowy, czasem mniej. Czasami przewód pokarmowy sam z siebie, który jest ruchomy, pacjent jest po posiłku czy przed posiłkiem, zmienia swoje ułożenie. I ta tomografia komputerowa pokazuje dokładnie w tym momencie, przed samym napromienianiem, przed samym seansem, jak w tym dniu ten obszar, który ma być napromieniany, wygląda w stosunku do obszaru z tomografii komputerowej. Jeśli są jakieś różnice, to potrafimy wprowadzić korektę właśnie na aparacie, korektę poprzez stół. Ten stół ma różne stopnie swobody, więc porusza się w każdym kierunku możemy zrobić przemieszczenie. Również koryguje rotację pacjenta, co nie jest na wszystkich stołach. I gdy już dokonamy tej korekty, wykonujemy ponowną tomografię komputerową. Technik sprawdza na aparacie, czy wszystko jest prawidłowe i wtedy odbywa się napromienianie. Także napromienianie jest bezpieczne, odbywa się przez tydzień lub więcej tygodni, w zależności od potrzeb klinicznych. To jest kwestia radioterapii w połączeniu z leczeniem chirurgicznym. Są jeszcze takie sytuacje, to rzadkie, ale mieliśmy kilku takich pacjentów, którzy byli napromieniani bez leczenia chirurgicznego. Starsi chorzy z mało zaawansowanym rakiem odbytnicy, dla których operacja byłaby niebezpieczna ze względów zdrowotnych, mają leczenie wyłącznie promieniowaniem i są później obserwowani. Część z tych chorych może się za pomocą samej radioterapii wyleczyć, ale do tego powinna być ścisła współpraca z chirurgiem, gastroenterologiem, który wykonuje badania endoskopowe, aby w razie podejrzenia nawrotu jednak wykonać ratującą operację. Mam nadzieję, że przekonałam Państwa, że jest to leczenie bezpieczne, odbywające się w przyjaznej atmosferze, które Państwu przyniesie korzyść. Nie miej tego gdzieś.